Dobra. Tutaj podobno gdzieś otworzyli ten sklep, ale patrzmy, co tutaj jest ciekawego. O! To kupię jakiegoś pluszaka dla mojej siostry. Hmm.
O Jezu, mnie tu na niby nie było. <laughs> Nie wiedziałam, że tu jesteś.
Może Vaporeona.
O ja, jaki fajny misie. O ja, jaki fajny sklep z misiami. Ile kosztuje ten miś? Jeden. dwadzieścia złotych?
Albo Zapeta.
Mam, tyl- mam tylko dziewiętnaście złotych. Mogę na krechę?
O powstaniu, o powstaniu Pokemona, dobra.
Mogę na krechę. Kurde. To za cienias.
O hej, hej Sylveon i Glaceon.
Hmm. Pójdę do innego sklepu z misiami. N- nie radzę wam, bo tam...
O, Eevee.
Jesteś?
Eevee? O, hej Eevee.
O, tu jest sklep.
Hej Eevee.
No wiem, ale fajny sklep. Ty tu kupowałeś?
Tak, chodź Eevee. Widzisz ten pomnik?
No, widzę.
Wiesz, kogo on przedstawia?
Nie, nie mieliśmy jeszcze historii. Dopiero do pierwszej klasy, znaczy drugiej.
To, je, to jest posąg pierwszego Pokemona na świecie.
O. A nim czasami nie był miły?
Nie.
A mił był który?
Nie wiem, któryś. Dobra, chodźmy do domu, bo pewnie rodzice się martwią.
Chyba... A która w ogóle jest?
No, za niedługo będzie druga w nocy.
Może, może jutro też pójdziemy do tego miasta lub gdzieś indziej.
No jutro cię mogę gdzieś oprowadzić, albo któryś z bratów, albo siostr.
Pierwszy raz chodzę po tym mieście, więc no. A tak to cały czas w domu.
Ja tam, ja tam bardziej znam Słoneczne Miasto, więc pewnie poproszę kogoś innego, żeby cię jutro oprowadził.
O Boże. O Boże. Charmander.
O hej, Charmander. Dobra, chodźmy już do pokoju.
Ja, Jezu, już idę.
Tak. Uuu. Czekaj, ja pójdę tylko do toalety.
Dobra.
Ale w zabawie, nie? Hmm. Muszę umyć ręce, bo w końcu po, jak wchodzi, no, umyte mydłem. Ciekawe, co Vaporeon na mnie tam czeka. Idę do jego pokoju.
Dobra, dobra, już się położę spać.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Nie.
Rano, taki dwunasta. O.
Dobra, ja już lecę do liceum, a ty no, poczekaj.
Na, a nie na studia?
No, na studia. Wszystko się myli.
No dobra, to, to ja sobie tu posiedzę.
Jakby co za niedługo przyjdzie siostra albo brat jakiś i cię prowadzą tam dalej.
Proszę, żeby to nie był Amber Zombie. No, Amberion najbardziej. A czemu nie mam się odzywać?
Dobra, więc mam Iwi oprowadzić po mieście. Podobno jest w pokoju Vaporeona, bo mi powiedział.
I wanna say like back, I want. Taki puszcza muzykę. I wanna say like back, I wanna say back, I wanna say. Albo kotki dwa. A, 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 sare bure howy. Takie rap kotki dwa. Sare bure howy dwa.
Eee, Iwi?
Już byłam co, o co chodzi?
Mia- miałam cię oprowadzić po mieście.
A, o, no, idziemy?
Chodź.
Czekaj. O. Ile ty chodzisz na studia też?
No tak, ale akurat dzisiaj nam dali wolno.
Aha.
Więc mam czas.
Sibon, sibon. Sibon, sibon.
Nie zgadnę. Vaporeon cię oprowadzi po słonecznym mieście.
Mm, nie. Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Chodźmy może najpierw do gorących źródeł.
Gorące źródła. Jezu, ktoś mnie rzuca śnieżką tam. Znasz kogoś tu, co, co rzuca śnieżką?
Możliwe, że to jest Wolfik, albo może tam pójdziemy na koniec, bo się jeszcze zgubimy.
Może...
Gdzie najpierw idziemy?
Zobaczmy, co mamy po drodze.
E, najpierw miasto, biblioteka.
Laboratorium. Domek na drzewie Speeda i Jolteona. Może do laboratorium.
No. Laboratorium. No. Dziwne. W którą stronę laboratorium? Tam. To jest te laboratorium?
Tak, nie pytaj dlaczego on wygląda tak, ale po prostu większość już tutaj nie przychodzi. Ale tutaj ogólnie wszystko działa.
Aha. Ciekawie.
Jak byłam mała, no to tutaj przychodziłam z mamą. Czyli wiesz, z Estonem.
Wiem, wiem. To chodź, idziemy teraz gdzie?
Teraz idziemy do domku Jolteona.
A nie Flareona?
Jolteona.
A Jolteon ma swój domek?
No, Jolteon ma.
Jest peon i nikt więcej nie ma.
No ogólnie, no.
Gdzie jest ten domek?
No idziemy tą ścieżką. Nie pamiętam, którędy było teraz, więc
Tam.
to jest ogólnie...
Nie, tam jest wejście, widzę. Ogólnie co?
Tam było takie drzewko, do którego przechodziliśmy w dzieciństwie. Tutaj ogólnie mieszkają i inne eewolucje, czyli bardziej takie shiny, ale mają obrazy też zwykłych eewolucji.
Dobra. E, tu toaleta.
Tutaj mamy taki pokój. Tutaj mają taki pokój.
Coś mały ten dom na drzewie.
No i ogólnie chyba tutaj tylko mieszka Shiny Jolteon, ale nie wiem. Dobra, wracajmy już do domu, bo się ciemno zrobiło.
No dobra. Chodź sekcję. Tu mieszka też Vaporeon.
Eevee.
Iwi.
A jestem już w domu prawie. Wiesz, że jestem prawie w tym domku.
No i jak zwykle musieli beze mnie.
Hmm, a może tak s- napiszę do niej, że jestem już w domu, a naprawdę się schowam za drzewem, ale ona się nie dowie, ok? Dobra, piszę. Nie, jestem już w domu i że, że czekam na ciebie.